Ponieważ na naszym larpie będzie można grać nie tylko żołnierzem, osobą związaną z wojskowością i, że się tak wyrażę, replikami i strzelaniem z nich, będziemy też mieli całą gamę cywilów zajmujących się różnymi, różnymi sprawami. W taki, z tego powodu zmaterializowałem tutaj dwójkę naszych kolejnych rozmówców, panią bibliotekarkę Aver oraz naszego lokalnego hinduskiego boga
To jest...
technologii, Denisa. I właśnie, bo science fiction, więc siłą rzeczy narzuca się myślenie o, o technologii i tego typu szmerach bajerach. Ja się na tym zupełnie nie znam, natomiast wy widziałem, że coś tam potraficie. Więc jakby przy, przyjeżdża, przyjeżdża sobie ten gracz, który chce grać, nie wiem, pana inżyniera. I co ten pan inżynier, w co będzie mógł wsadzić łapy, że się tak wyrażę?
No tak jak mówisz, e, science fiction to nie jest tylko strzelanie. E, bardzo ważnym w science fiction jest cała ta elektronika i cała ta e, science, która robi tą całą robotę dookoła science fiction. E, czy to hakowanie komputerów, e, terminal dostępu, broni przeciwników, łączności, przekazywanie informacji. No, jest cała gama szerokości, gdzie w science fiction można robić rzeczy.
Tak, ale jakby co fizycznie, co fizycznie znajdziemy na grze? W sensie przy, przychodzi taki, taki gracz i czy, czy, czy to będzie wszystko egzystowało sobie w jakimś tam, wiesz, yy, opisie, czy to będą fizyczne rzeczy, do których on może się dotknąć?
To będą fizyczne rzeczy, który, do których y, gracz może się dotknąć. To będzie laptop, to będzie, y, to będą, jak to powiedzieć?
Ja, to będą wszelkie różne urządzenia, do których będzie można się podłączyć, z którymi będzie można się komunikować.
Tak, tak, tak. Za pomocą właśnie laptopa albo, albo telefonu.
Tak, no będziemy próbowali jak, najba- jak najlepiej oddać tą taką naturę e, całej tych niesamowitych technologii, z którymi no będzie można robić rzeczy. Wszystko...
Wiadomo, wiadomo, nie postawimy sobie reaktora atomowego w ogrodzie.
Aczkolwiek możemy powiedzieć, że to zrobiliśmy. W sensie, bo tutaj wchodzi nam ten, ten element, że będą fizyczne rzeczy, tak, do których będzie się, będzie się można podpiąć i które będą robić jakieś tam
Owszem.
Mhm.
rzeczy mądre, które wy wymyślicie. Natomiast będą też, nazwijmy to, instalacje, które będą udawały coś znacznie, znacznie większego, prawda? Jakąś tam, nie wiem, antenę do kontaktu, do kontaktu orbitalnego, czy inny właśnie, właśnie reaktor, tak?
Tak, to będzie wszystko ładnie określone, które rzeczy są, no bo to, to jest dalej LARP, tak? Część, zawsze pozostawiamy część wyobraźni, żeby móc pozwolić sobie na więcej.
Wiadomo.
Jasno będą określone rzeczy, które właśnie będą bazowały na wyobraźni i rzeczy, do których rzeczywiście gracze będą mogli wchodzić w interakcję i wykorzystywać umiejętności, które będą zdobywali w trakcie LARPu do używania ich.
Tak, natomiast na przykład właśnie ten, ten reaktor, on był takim trochę języczkiem uwagi na, nazwijmy to larpie próbnym, który przeprowadziliśmy już jakiś czas, jakiś czas temu. To było takie urządzenie, które sobie stało w, w hali, w naszej, w naszym dużym, jak to określić, <laughs> w dużym elemencie ośrodka. Eee, I, mm, i ten, ten reaktor też miał swoje elementy, z którymi, z którymi była, była interakcja. E, I były też, e, tylko że jego obsługa wyglądała, wyglądała inaczej. To znaczy był, wysyłało się jakby informacje do, nazwijmy to, do centrali, do kogoś, kto siedział na zapleczu. I ta osoba jakby odpisywała zwrotnie, co się dzieje. Czy to, e, i czy, czy coś magiczne, magiczne, technologiczne ręce zmieniały w tej kwestii?
E,
Tak. E, będzie pewna zmiana, to znaczy e, całość technologii, którą, e, która będzie w tym momencie na LARPie, nie będzie się już opierała tylko o jedną osobę siedzącą na zapleczu, e, tylko e, wykorzystamy takie narzędzia, by ta interaktywność e, następowała również po prostu z elementami z, e, elektronicznymi e, i nie wymagała obsługi e, zewnętrznej, jakby nie wymagała obsługi... Mm,
Czyli taki,
operatora głównego.
tak.
czyli powiedzmy plug and play, tak?
Tak.
Tak,
Y, dobrym
Naciskasz i działa.
tak, tak.
przykładem jest właśnie ten reaktor, ponieważ wcześniej to ten główny operator, y, ktoś, kto się tym opiekował, mówił, czy to działa, czy nie działa, co trzeba zrobić, żeby działało.
Mhm.
A w tym momencie będziemy próbowali implementować technologię na mikrokontrolerach, na różnych sterownikach, które będą na przykład wykrywać, czy jest naładowany reaktor i będą dawały odpowiednie informacje i robiły rzeczy. Załóżmy, że będziemy mieć system, który będzie, który będzie w chmurze i będzie, będzie musiał być włączony i zasilany tym reaktorem. I w tym momencie reaktor zobaczy, że nie jest włożona bateria. I zamiast operatora, który będzie musiał to sprawdzić, będziemy mieć mikrokontroler. Zobaczy, aha, nie ma włączonej, wyślę sygnał, wyślę informację, yy, system świetlny nie będzie teraz działał, ponieważ reaktor jest wyłączony, bo udało się to zautomatyzować. Na pewno podkreśli, podwiększy to imersję, na pewno mm, dzięki temu rzeczy będą działy się dużo dynamiczniej.
Jak ulubione słowo larpowców.
Yy, imersja jest ważna, yy, szczególnie w świecie science, science fiction. No, nie jesteśmy w stanie biegać po lesie z patykami, musimy jednak wdrażać te technologie coraz bardziej.
A poza tym przyspieszy i sprawi, że będzie bardziej dynamiczna ta, ta rozgrywka.
Reaktor oczywiście fajna rzecz, natomiast yy, czy będzie tego typu urządzeń więcej? Jakby, bo to, to był ten przykład z naszej edycji, nazwijmy ją Zero. Na tej edycji Zero mieliśmy jeszcze tak zwaną kapsułę medyczną. Yy, co wróci, czy wróci, czy będzie tego, czy będzie tego więcej, nad czym tam pracujecie w swoim sekretnym warsztacie?
Kapsuła wróci. Kapsuła wróci i to w ulepszonej formie, nie tak jak dotychczas, że był to po prostu tablecik, ekranik.
Coś słyszałem o funkcji wibracji.
Będą wibracje, będą wibracje.
Dobrze.
Osoba umieszczona w kapsule również będzie podlegała pewnej interakcji z tą kapsułą. Może nie będziemy zdradzać wszystkiego, żeby była niespodzianka, ale tak, będzie, będzie to na pewno ulepszone.
Tak, żeby... To jest ciągle ta walka o tą słynną imersję.
Tak.
Ale to nie jest, to nie jest jeden z przykładów. Rzeczy, technologię będziemy dzielić na jakby na dwie części. Jedna to jest ta, która będzie się znajdowała w warowni dookoła, czyli to są te nasze systemy naszej placówki, a druga rzecz to są wszelkie różne um, jednorazowe wydarzenia, takie jak na przykład e, bomby, zagadki, e, takie jak e, mechanizmy gdzieś w terenie, które trzeba będzie odblokować, użyć swoich umiejętności zdobywanych w warowni i rozwijanych w trakcie larpa, po to, żeby rozwiązać problem, który się pojawi w trakcie fabuły. I na razie nie będziemy zdradzać, czym one będą, ale część z nich rzeczywiście będzie taką interakcyjna, gdzie cywile będą mogli popisać się swoimi umiejętnościami i tym, czego się nauczyli.
Czy nie będziemy też mówić konkretnie, bo z tego, co się orientuję, jest jeszcze parę. Są rozwiązania, które chcielibyśmy wprowadzić, które próbujemy wprowadzić, natomiast to, co, to, co jakby końcowo się pojawi, to wiadomo, że podlega ciągłej ewolucji, że się tak wyrażę.
Tak.
Natomiast warto jeszcze, myślę, podkreślić, to już może z mojego punktu widzenia osoby, która tam się zajmuje bardziej pisaniem świata i fabuły, że jakby wagę tych rzeczy, w sensie te elementy, elementy, chociażby nawet na tej edycji, na tej edycji zero, że się tak, tak wyrażę, jedną z głównych rzeczy do wygrania były elementy, które wymagały zdolności, w sensie wymagały pracy informatyków, jakieś dane, które trzeba było, trzeba było pozyskać, więc jakby to chodzi mi o to, że to nie jest tak, że larpa wygrywa się. Zacznijmy od tego, że larpa się nie wygrywa, larpa się przeżywa, natomiast że larpa wygrywa się repliką tylko i wyłącznie, tak?
Wiadomo, tak.
Bo jest to, jest to równie praca, praca tych y, osób cywilnych czy osób y, technicznych z tym, z tym związanych.
Nie, nie, oczywiście, że nie.
A tak właśnie mówiąc na ten temat, co należałoby umieć, jeżeli chce się grać takiego pana inżyniera czy pana superhakiera? W sensie, czy trzeba faktycznie być superhakierem i tak jak kolega Gorwenal być, być inżynierem, który po smaku metalu jest w stanie go rozpoznać, czy, czy nie, nie trzeba mieć aż tak, tak konkretnych umiejętności?
Nie, nie, nie trzeba.
Nie trzeba.
Wyjdziemy z założenia, że wszelkie nasze zagadki, wszelka interakcja musi być dobrze wyjaśniona, będą instrukcje, będą słynne pliki readme, w których będzie, będą informacje, wszystko, jeżeli ktoś, oczywiście jeżeli ktoś ma podstawę programowania, jeżeli ktoś ma podstawę obsługi komputerów i systemów, jak najbardziej przyda się.
Na pewno będzie mu, będzie mu prawdopodobnie, bo nie wiadomo, każdy się specjalizuje w czymś innym, jeśli pod tym kątem, e, będzie mu prawdopodobnie łatwiej, ale nie trzeba być informatykiem, nie trzeba być programistą, nie trzeba być elektronikiem, żeby na larpie móc e, wcielić się w taką, e, w taką postać.
Dla wielu ludzi to będzie okazja do poznania nowych rzeczy, a dla ludzi, którzy już to znają, do popisania się tym, co mogą zrobić.
Tak, tak.
Ale tak się zastanawiam z drugiej strony, bo e, mamy science fiction, mamy technologię. I tak, Elidis, jak myślisz, jak, jak to będziemy łączyć z...
Mamy drewnianą warownię.
Tak, mamy drewnianą warownię, jak chcemy to połączyć?
Mamy. E, znaczy zacznijmy od tego, że to będzie, będą specyficzne jakby powody już wyjaśnione przez samą fabułę. Znaczy tak naprawdę jak sobie popatrzycie na, na filmy science fiction, na książki science fiction, w nich wciąż jest bardzo dużo tych takich, powiedzmy, mniej zaawansowanych planet, tudzież jakichś tam zaściankowych, e, zaściankowych placówek, tak już zupełnie, że się tak wyrażę, nawiązując do, do klasyka. No, Luke Skywalker to mieszkał na jakimś, na jakimś absolutnym zadupiu w dziurze w ziemi, tak więc e, drewniana chata moim zdaniem nie przeszkadza jako po prostu materiał czy miejsce, ale też e, dużo, dużo e, oczywiście terenu, który mamy, będziemy tutaj wykorzystywać. Nasze ruiny okoliczne, ruiny starożytnych ras to też jest kolejny, kolejny absolutnie klasyczny, absolutnie znany, znany element, bo każdy, kto miał styczność z science fiction, wie, że ci, którzy byli wcześniej, zawsze byli dużo bardziej zaawansowani technologicznie, a mimo tego wszyscy umarli z jakichś powodów.
Mhm.
Hmm.
Natomiast, więc, yy, więc takie tego typu motywy będą, będą się też przewijać, natomiast, no, wiecie, drodzy, drodzy gracze, jak jakby to się wszystko rozwinie, rozrośnie do tego stopnia, że będziemy mogli sobie wynająć fabrykę, to może kiedyś sobie wynajmiemy fabrykę. Natomiast na razie, na razie będzie, będą to jakieś placówki na granicach cywilizacji, tudzież jakieś badawcze, jakieś może nawet celowo trzymane w takim, w takim kształcie, chociażby na tej edycji zero placówka była celowo, wyglądała z zewnątrz celowo jak wyglądała, dlatego że na planecie byli e, prymitywni kosmici, których, których badano i jakby wśród których ukrywali się wtedy Wergundowie, to była ich, to była ich placówka.
Badawcze.
Więc jakby dużo, dużo różnych wytłumaczeń, że się tak wyrażę, można na to znaleźć.
To, o czym teraz pomyślałem też, że technologia, zysk- że technologia zyskuje dużo na kontraście. Że to cała technologia, którą będziemy wprowadzać, w warowni będzie wyglądała jeszcze bardziej na science fiction, jeszcze bardziej w klimacie, ponieważ będzie się wybijała.
Będzie się wybijała, czy tak, no
Dużo bardziej technologicznie będzie
Tak,
właśnie nawet
wyglądać.
technologia będzie wyglądać technologicznie.
bardziej technologicznie, czy nawet zostając chociażby w tym porównaniu do, do Gwiezdnych Wojen, jak już tutaj ono, ono padło, w, w teraz w Mandalorianinie, przecież tam były nawet chaty niemalże zrobione z, z trzciny, w których wciąż były jakieś tam, jakieś tam zaawansowane urządzenia, więc
Moim zdaniem dobrze to wyglądało.
tak, wszystko da się, wszystko da się wkomponować jedno w drugie. Jest to, a mamy pewne doświadczenie w robieniu kompozycji, a przynajmniej lubimy myśleć, że je mamy, więc miejmy nadzieję, że to będzie dobrze wyglądać.
No
No i dobrze. I myślę, że na temat, na temat technologii to żeśmy sobie porozmawiali, więc raz jeszcze te, te krzesła, ta przestrzeń będzie, będzie mi potrzebna, więc muszę was teraz zdematerializować. No, przykro mi, wracacie do Pokebola.
Materializujemy się.